Okej, jesteśmy w pobliżu przejazdu Łódź Chojny, a tam jest dworzec Łódź Chojny.
Ale jedzie ten pociąg.
I... Nie, ten chyba nie jedzie, ale ja już widzę, że tam jedzie, wiesz? Tam będzie jechał. Czy on już ruszył? Tak, on już chyba ruszył, wiesz?
O.
No, teraz dopiero ruszył i jedzie.
A ten nie jedzie.
A ten nie jedzie. No nie, ten stoi. Ja bym się nie nastawiał, że ten żółty ruszy, wiesz? Nie nastawiałbym się, on tu raczej będzie stać.
Tato, tato, siadamy go.
Do którego?
Do tego. Do...
No jak do niego chcesz wsiąść, jak on właśnie ruszył? O, i uwaga, tu będzie zwalniał. Ciekawe, czy da sygnał. Trzymaj mnie mocno, nie wystrasz się. Jo cię, ale jedzie.
Czekamy je.
Jedzie do Lublina. I jeszcze go tam widać, ale już się rogatki podniosły.
Czekamy do nauki.
Widzisz go jeszcze?
Tak.
Czy już go nie widzisz? Tam sobie zaraz skręci. O, i już go nie widać.
Obok las.
O, jeszcze zatrąbił.